Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości półtora metra od pięćdziesięciu dwóch złotych, o wysokości metr osiemdziesiąt od pięćdziesięciu ośmiu złotych. Komplet brama furtka wysokość półtora metra od tysiąca dziewięciuset pięćdziesięciu złotych, wysokość metr siedemdziesiąt od dwóch tysięcy dwustu złotych. Gmina Ruda Maleniecka w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku stawia na stały rozwój. Przed samorządem wyzwania związane z dokończeniem już rozpoczętych projektów, ale i zupełnie nowe inwestycje, jak choćby termomodernizacja gminnych obiektów. O tym, co gmina planuje w nowym roku, rozmawialiśmy z wójt Jolantą Orman. Po pierwsze, kontynuacja już rozpoczętych zadań.
W planach, oprócz, jak to zwykle bywa, zadań bieżących, mamy kilka zadań inwestycyjnych. Część z tych zadań są to zadania, które będą kontynuacją z roku bieżącego, ale znalazły się również i nowe zadania. Kontynuować będziemy przede wszystkim zadanie związane z modernizacją trzech małych elektrowni wodnych. Prace rozpoczęły się w październiku bieżącego roku, potrwają do końca roku i drugi etap tego zadania będzie kontynuowany w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Myślę, że od maja do jesieni będą miały miejsce takie kluczowe roboty budowlane na tych trzech małych elektrowniach wodnych. Na to zadanie gmina ma dofinansowanie w ramach rządowego programu Polski Ład, program inwestycji strategicznych. Kolejnym zadaniem, które będziemy kontynuować w nadchodzącym roku, będzie zadanie związane z modernizacją i dobudową oświetlenia drogowego. Właśnie teraz w grudniu dokonaliśmy odbioru pierwszego etapu, który polegał na modernizacji oświetlenia. To były wymiany opraw oświetleniowych z sodowych na LEDowe, jak również wymiany szaf sterowniczych. Ta modernizacja odbyła się na terenie całej gminy. Drugi etap tego zadania będzie kontynuowany w przyszłym roku. Myślę, że już od wiosny rozpoczniemy. Będzie to dobudowa oświetlenia drogowego, w sensie dobudowy nowych słupów zabudowanych lampami LEDowymi oraz dobudowa linii napowietrznej około ponad cztery kilometry. Będziemy też kontynuować zadania związane z modernizacją pięciu zbiorników retencyjnych położonych na terenie naszej gminy. Są to zbiorniki w miejscowości Koliszowy, Wyszyna Machorowska, Kołoniec, Lipa i Szkucin. Umowy z wykonawcami zostały podpisane w okresie letnim w tym roku. Trwają prace nad przygotowaniem projektów. Wykonawcy Zabiegają teraz o uzyskanie pozwoleń i myślę, że niebawem po nowym roku rozpoczną się już prace na gruncie, ponieważ umowy, termin umowny kończy się trzydziestego kwietnia. I tutaj na to zadanie, na te zadania z kolei mamy dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
W planach jest także wiele nowych inwestycji.
Gmina chce wykonać budowę nowej studni, studni takiej zapasowej w miejscowości Lipa i zmodernizować odcinek sieci wodociągowej. Niebawem, myślę, że w przyszłym tygodniu złożymy też wniosek o wsparcie finansowe na to zadanie w ramach środków pochodzących z Krajowego Planu Odbudowy. Kolejnym zadaniem, jakie planujemy na rok nadchodzący, to będzie projekt taki przyrodniczy. Zamierzamy zrealizować na terenie dwóch miejscowości, miejscowości Maleniec i Machory. Są to miejscowości, które mają duże walory przyrodnicze, krajobrazowe, takie turystyczne. I właśnie chcemy złożyć taki wniosek na wsparcie w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego na taką bioróżnorodność. Chcemy uwypuklić te walory, przyciągnąć tutaj mieszkańców, którzy przyjeżdżają na sezon wakacyjny, przyciągnąć turystów i chcemy zagospodarować teren wokół zbiornika w miejscowości Maleniec i zagospodarować teren podworskiego Starego Parku w miejscowości Machory.
Kolejne duże planowane zadanie to termomodernizacja budynków użyteczności publicznej. Gmina Ruda Maleniecka chciałaby w ten sposób wyremontować sześć obiektów: remizy strażackie, domy ludowe oraz budynek Urzędu Gminy w Rudzie Malenieckiej. Spośród mniejszych zadań warto podkreślić, że w budżecie zaplanowano choćby budowy chodników, opracowanie strategii gminy Ruda Maleniecka na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego i planu ogólnego. Budżet gminy opiewa na kwotę nieco ponad dwudziestu sześciu milionów złotych. Budżet się równoważy, a zatem dochody i wydatki są sobie równe. O realizowanych zadaniach w nowym roku będziemy Państwa informować na bieżąco.